Poranny gość Radia Zachód.
Dzień dobry Państwu, Marek Poniedziałek, czyli ja czekam przy swoim mikrofonie, a nasz gość, poseł Bogusław Wontor, przy swoim mikrofonie. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Lubuski poseł Nowej Lewicy, dawniej Sojuszu Lewicy Demokratycznej, a ta wzmianka jest nie bez znaczenia, bowiem działacze Nowej Lewicy w Zielonej Górze pokłócili się niedawno o wybór współprzewodniczącego lubuskich struktur. Obrady zostały przerwane, ale władze zielonogórskie i tak wybrano. Sprawcą, czy być może raczej sprawczynią całego zamieszania, według relacji niezadowolonych działaczy Nowej Lewicy ma być posłanka Anita Kucharska-Dziedzic, która miała wszystko, zdaniem działaczy, ukartować. W tym małżeństwie znowu coś zgrzyta. Mówię o małżeństwie Wiosny i dawnego Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Od początku się, panie pośle, nie układa. Dlaczego?
Panie redaktorze, no pewne rzeczy były do przewidzenia od pewnego czasu. Ja to wielokrotnie podkreślałem też w radiu. Nowa Lewica działa, powiedzmy, bym powiedział bezprawnie. Nie liczy się ani ze statutem, ani z obowiązującym prawem, z niczym. Jest to takie prawo kaduka. Jeżeli mówimy o miejskiej organizacji, bo można by to analizować, podobna sytuacja jest w Gorzowie, podobna sytuacja w całym województwie lubuskim, ale jeżeli pan spytał konkretnie o Zieloną Górę, to chcę panu powiedzieć, że w grudniu odbył się zgodnie ze statutem zjazd miejski, zjazd, w którym mogli uczestniczyć wszyscy członkowie partii. I uczestniczyło ponad pięćdziesiąt procent, tak żeby była wymagana większość. Wybrano tam władze, ale te władze nie podobały się, tak jak pan powiedział, ani panu Jędrzejczakowi, ani pani Kucharskiej-Dziedzic, więc pan Jędrzejczak postanowił rozwiązać ten, te, tą strukturę, czyli tę władzę też bezprawnie, bo nie, bez żadnych, do dzisiaj nie wiemy, dlaczego zostało to robione niby. No i powołał pełnomocnika pana Brodzika. Pan Brodzik liczył razem z panem Wysockim i innymi młodymi ludźmi, że oni powiedzmy na tym zyskają, że będą może radnymi, może czymkolwiek innym, że ich pani Kucharska-Dziedzic właściwie wystawi na listach, ale to pokazuje, że nic z tego nie będzie, że to tak nie będzie wyglądało, bo będzie wyglądało tak jak ten zjazd. Zresztą ten zjazd był całkowicie nielegalny, bo jak pan zajrzy do statutu, to na szczeblu powiatowym nie mogą wybierać delegatów. A oni sobie wybrali garstkę dziewięciu członków, która miała wybrać wszystkie władze. Przecież to jest jakiś, jakaś kpina, jakiś absurd.
Panie pośle, jeśli jest tak źle, jak pan mówi, to dlaczego w zasadzie z działaczy Nowej Lewicy w województwie lubuskim, byłego S L D, tylko pan, no i pana brat, Pan Tomasz Wontor, zabieracie tak otwarcie głos w tej sprawie.
No.
Inni działacze Nowej Lewicy, których pytamy o zdanie, o wyrażenie publicznej oceny tego, co się w tej chwili dzieje, nabierają wody w usta. Boją się, czy, czy są oportunistami?
No to trzeba było ich zapytać, jakby mi pan podał nazwisko, o kogo chodzi, to ja zapytam, bo większość działaczy myśli tak jak ja. To, że tylko dziewięć osób przyszło na te wybory, które i tak skończyły się farsą, świadczy o tym, że podejście i myślenie ludzi w partii jest podobne jak moje. Umówmy się, że w moim kole, nie wiem ile teraz jest, bo trochę ludzi porezygnowało, było siedemdziesiąt osób, myślę dziewięć osób, to pięćdziesiąt procent mojego koła to jest daleko, praktycznie biorąc, więc, więc to, to wszystko to jest po prostu no jedna wielka kpina.
Pojawiły się spekulacje, pojawiły się spekulacje, domysły o reaktywacji S L D.
Ci panowie uważają.
No bo być może nie pod tą nazwą, ale jednak w tamtej formule. Co pan na to i czy dotarły do pana takie pomysły?
Znaczy ja myślę, że w najbliższym czasie na ten temat będzie konferencja prasowa, więc może nie będę dzisiaj wyprzedzał tematu, ale jak to mówią, zawsze w jakichś pogłoskach jest ziarenko chociażby prawdy.
Mówimy o konferencji w, w, w województwie lubuskim czy w Warszawie na szczeblu centralnym?
Mówię o prasowej, mówimy o konferencji. Pan zauważył na szczeblu w innych województwach różne struktury właśnie w kontrze temu, co się dzisiaj dzieje w Nowej Lewicy, no bo umówmy się, że poza tymi organizacyjnymi sprawami, poza działaniem bezprawnym, no to to też jest wiele do życzenia w układzie programowym, bo to dzisiaj, tak jak już rozmawiając z panem kiedyś powiedziałem, że jest to partia daleka od moich ideałów, do których się zapisywałem.
Panie pośle, zostawmy w takim razie Nową Lewicę, jej sympatykom i działaczom. Teraz o czymś ważnym dla wszystkich Polaków. piętnaście i sześć dziesiątych procent, tak GUS szacuje czerwcową inflację. Zdanie ekonomistów na temat tego, jak z inflacją walczyć, no jest praktycznie zawsze takie samo. Ograniczyć ilość pieniędzy, pieniędzy dostępnych na rynku. Tymczasem, jak mówi Nowa Lewica, Prawo i Sprawiedliwość odwróciło się plecami od polskiej rodziny, a ludzie oczekują szybkich zmian. Tak mówił w środę szef klubu Lewicy Krzysztof Gawkowski, apelując, aby na obecnym posiedzeniu Sejmu rozpoczęto procedowanie projektów ustaw, które Lewica złożyła w taki pakiet Bezpieczna Rodzina. O co chodzi w tej bezpiecznej rodzinie, panie pośle?
No, panie redaktorze, w, tutaj chodzi o kwestie związane z, też między innymi z obietnicami Prawa i Sprawiedliwości dotyczącymi kwestii związanych chociażby z mieszkalnictwem, bo ja to tak będę tylko mówił hasłowo, chociażby związanych z przejazdami do pracy, no bo te bilety chociażby miesięczne też rosną niesamowicie. To chodzi o zagwarantowanie pewnych minimów egzystencjonalnych do, do funkcjonowania, to chodzi o dostępie do służby zdrowia i tak dalej.
Panie pośle, a mieszkanie jest prawem czy towarem?
Moim zdaniem każdy powinien mieć prawo, znaczy powinien mieć możliwość nabyć ten towar i mieć możliwość normalnej egzystencji, bo przecież to jest, to, to jest epoka, bym powiedział, sprzed iluś set lat, gdzie w jednym mieszkaniu, w jednym domu mieszkała babcia, czy mieszkali rodzice i mieszkała młoda para.
Nabyć ten towar.
Każdy powinien mieć możliwość życia na swoi-, w swoim kącie. Zresztą przypomnę, że w tym krytykowanym P R L, czyli sprzed osiemdziesiątego dziewiątego roku, tam wiele rzeczy było złych, ale też część rzeczy było dobrych. I jedną z tych dobrych rzeczy było to, że nieraz się czekało dosyć długo, bo ileś tam lat na mieszkanie, ale każdy to mieszkanie mógł praktycznie otrzymać. Dzisiaj część społeczeństwa nie ma perspektywy na otrzymanie mieszkania.
No ale P R L, przypomnijmy, skończył się, przynajmniej w sensie ekonomicznym, na tym się skupmy, hiperinflacją, czyli inflacją no, kilka tysięcy procent. A jak, wracając do tego tematu, bo to jest na pewno ważna sprawa i wszyscy nas słuchający w tej chwili się zastanawiają, co Lewica by zrobiła w walce z inflacją? Taki pierwszy podstawowy krok.
No panie redaktorze, to w tej chwili to już praktycznie biorąc się mleko rozlało i można zapobiegać pewnym działaniom. Tu trzeba było robić działania wcześniejsze, interwencyjne, praktycznie rzecz ujmując. Kiedy my żeśmy alarmowali jako cała opozycja, że jest źle, że właśnie dojdzie do dużej inflacji, że będziemy mieli tą inflację na, po, na poziomie dwucyfrowym, to jak pan pamięta, i rząd, i prezes Narodowego Banku Polskiego zapewniali nas, że do takiej sytuacji nie dojdzie, że wszystko jest pod kontrolą, że jesteśmy krajem, gdzie wszystko dobrze.
Ale panie pośle, kiedy państwo alarmowali? Kiedy państwo alarmowali? Bo ja pamiętam e, czasy pandemii.
No, półtora roku już półtora roku temu się zaczęły sytuacje takie, gdzie mówiliśmy, że w, w, z uwagi na pandemię może dojść do takiej sytuacji. Później do tego doszła kwestia wojny, która się dzieje na Ukrainie, to wtedy żeśmy już podwójne czerwone światło zapalili, bo po, powiedzieliśmy, że to wszystko doprowadzi do takiej sytuacji, która jest. Przecież popatrzmy, no jak ma nie być u nas inflacji, jak na przykład paliwo wzrosło najbardziej, najwięcej w całej Europie. My dzisiaj, jakbyśmy popatrzyli na wzrost ceny paliwa, to w żadnym państwie w Europie aż tak mocno nie wzrosło paliwo.
Ale mimo tego, panie pośle, paliwo w Polsce jest jednym z najtańszych w Europie.
Nie?
Rząd Chorwacji postanowił niedawno zamrozić ceny paliw na dwa tygodnie.
No tak, ale, tak, ale panie redaktorze, jeżeli pan mnie pyta o inflację,
Okazuje się, że stacje paliw się zamykają, bo nikomu się nie opłaca tego paliwa sprzedawać.
dobrze, ale, ale panie redaktorze, jak pan mnie pyta o inflację, to wysokość wskaźnika ceny ma mniejszy tutaj wpływ. Tutaj kwestia jest przyrostu, czyli jeżeli u nas najwięcej wzrosło, no to wiadomo jest, że będzie to też napędzało koniunkturę inflacyjną, bo jeżeli środki energetyczne, czyli te, które są potrzebne do wyprodukowania wielu różnych rzeczy, czyli patrz paliwo, energia elektryczna, gaz, będą wzrastały, to zgodzi się pan ze mną, że tym samym będzie napędzana koniunktura inflacyjna, no bo to, to jest rzecz oczywista.
Oczywiście, panie pośle, oczywiście, panie pośle, że się zgodzę. Ja tylko chciałem przypomnieć czasy pandemii. W tym studiu i także w innych studiach radiowych i telewizyjnych politycy opozycji mówili więcej wsparcia dla przedsiębiorców. Nie może być tak, że ta, a tamta branża nie jest objęta. Ratujmy rynek pracy, bo to się źle skończy. GUS podał wczoraj dane, z których wynika, że bezrobocie w Polsce mamy najniższe od trzydziestu lat. No, naprzeciw oczywiście jest inflacja, która jest wysoka. Dziękuję bardzo, panie pośle. Chyba że jeszcze zdanie komentarza do tego, co powiedziałem.
No, ja się cieszę, że bezrobocie spada, no bo to jest rzecz bardzo dobra, patrząc na, na, na informacje. No tylko tyle, że to nie zmienia sytuacji, że jeżeli byśmy spytali Kowalskiego czy Nowaka w Zielonej Górze, w Gorzowie czy w innym naszego regionu, czy więcej płaci za produkty żywnościowe idąc na targ czy idąc do sklepu, no to odpowiedziałby nam, że płaci więcej. I tutaj jest problem, bo ta inflacja, o której pan wspomniał, między innymi generuje wzrost cen, a, a, a przez to ma się mniej, mniej w portfelu i za chwileczkę ty, tych biedniejszych rodzin nie będzie stać na podstawowe produkty.
Dziękujemy państwu bardzo za uwagę, a panu posłowi dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Bogusław Wontor, lubuski poseł Nowej Lewicy, obecnie w Warszawie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.